Dzień dobry, Szymon Janicki, Fakty OSK, wiadomości i komentarze. W studio witam Marka Rupentala, ekspertę kierowcy.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
I błyskawicznie łączymy się ze studiem Faktów OSK, Weronika Popławska.
Witam Szymonie i Marku. Witam również Państwa bardzo serdecznie. Piękny, słoneczny, wakacyjny dzień. A w naszych faktach OSK zaczniemy od kontrowersyjnego i wzbudzającego wiele emocji tematu – konfiskata aut pijanym kierowcom. Ministerstwo Sprawiedliwości finalizuje pracę nad nowym projektem kodeksu karnego. Jedną z zapowiadanych flagowych zmian jest odbieranie pojazdów pijanym kierowcom.
Za 1,5 promila kierowca straci samochód, niezależnie od tego, czy spowodował wypadek. Procedura zobowiąże policjanta do zajęcia pojazdu, prokuratora do orzeczenia zabezpieczenia mienia, a sędziego do orzeczenia przepadku pojazdu. Jeśli kierowca będzie miał we krwi ponad pół promila alkoholu i spowoduje wypadek, również straci pojazd. Podobnie, jeśli zostanie złapany podczas jazdy w stanie nietrzeźwości po raz drugi. Jeśli pojazd nie jest wyłączną własnością kierującego, sąd orzeknie przepadek równowartości pojazdu sprzed wypadku. Zmianie ulegnie także sankcja za spowodowanie ciężkiego wypadku w stanie nietrzeźwości. Kierowca w takim przypadku będzie mógł być ukarany wyrokiem pozbawienia wolności do lat 16. Obecnie najwyższy możliwy wymiar kary to 12 lat. Biorąc pod uwagę zapowiadane podwyższenie dotkliwości kar pozbawienia wolności oraz skuteczne egzekwowanie wyroków, reforma kodeksu karnego stawia na nieuchronność i surowość wyroków.
Marku, nieuchronność i surowość wyroków. Wiele prób było podejmowanych zmierzających do tego, aby ograniczyć ilość pijanych kierowców na drogach. One niespecjalnie przynoszą skutek. No, czy to jest tak naprawdę dla państwa ostatnia deska ratunku?
Ja pamiętam 15 grudnia 2000 roku, dokładnie tą datę, bo wówczas wprowadzono do kodeksu karnego nowy artykuł, artykuł 178a, który mówił o odpowiedzialności właśnie za kierowanie pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego. Kary miały być straszne. Grzywna miała wynosić nawet w przeliczeniu do 720 tysięcy złotych. Więc potężne pieniądze, odpowiedzialność duża. Obserwowałem ten fakt w tamtych czasach i powiem szczerze, że sądy grodzkie, które jeszcze w tamtym czasie urzędowały, nakładały wyższe grzywny niż sądy, które karały właśnie za przestępstwo. Więc wprowadzono przepis, który tak naprawdę przez sądy nie był wykorzystywany. Czy zjawisko nietrzeźwych, czy też będących pod wpływem środków odurzających za kierownicą, to jest poważna sprawa na naszych drogach? Uważam, że tak. Każdego roku ci kierujący zabijają blisko 300 osób. 300 osób mogłoby żyć, gdyby ktoś nie usiadł pijany za kierownicę. Jak spojrzymy w statystyki, to rzeczywiście można być trochę zadowolonym, trochę. Dlatego, że liczba ujawnianych nietrzeźwych przy zwiększającej się liczbie kontroli trzeźwości spada. Ale ubiegły rok na przykład był rokiem zwyżkowym. O 3000 więcej zatrzymano nietrzeźwych kierowców niż w latach poprzednich. Ustosunkowując się do tego materiału, który został zaprezentowany, chcę powiedzieć, że jestem zwolennikiem tego, żeby w sposób surowy karać kierowców, którzy z pełną premedytacją i świadomością wsiadają po alkoholu za kierownicę. Dlaczego? Przez wiele lat mieliśmy tak, że policja, Straż Graniczna, Inspekcja Transportu Drogowego, czy też obecna Krajowa Administracja Skarbowa, wcześniej nazywali się inaczej, były to urzędy celne, zatrzymywali większość kierowców, którzy mieli niewielkie stężenie alkoholu we krwi i karani byli za wykroczenia, a nie za przestępstwa. Teraz ta sytuacja radykalnie się odwróciła. Można powiedzieć, że to jest 1 do 4, 1 do 5. Czyli większość kierowców jest w stanie nietrzeźwym, mających powyżej 0,5 promila alkoholu we krwi. Jeżeli, <clears throat> przepraszam, słyszę w tym materiale, że będzie to dotyczyło kierowców, którzy mają 1,5 promila, to muszę powiedzieć, że kierowca, który ma 1,5 promila alkoholu we krwi, jest prawdopodobieństwo 30-krotnie zwiększone spowodowania przez niego wypadku niż przez trzeźwego kierowcę. 30 razy, 30-krotnie częściej może on spowodować wypadek. To jest naprawdę dużo. I ja bym nawet był skłonny ku temu, żeby obniżyć ten próg.
Wszystko dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. Od czasów antycznych dura lex, sed lex, twarde prawo, ale prawo. I tutaj wydaje się z jak najbardziej uzasadnionych przyczyn.
Egzaminatorzy twierdzą, że protest się nie kończy. Przeciwnie, to dopiero początek.
Egzaminatorzy podsumowują, że do protestu przystąpili pracownicy 27 WORD-ów i ich filii. Protestujący zawarli ostrzeżenie w liście adresowanym do ministra Andrzeja Adamczyka. Determinacja i frustracja środowiska egzaminacyjnego przekroczyła bezpieczne poziomy. Egzaminatorzy domagają się powołania zespołu roboczego, którego zadaniem będzie wypracowanie właściwych projektów prawnych, uczestnictwo w procesie legislacyjnym oraz zmiana systemu wynagradzania egzaminatorów.
Determinacja i frustracja środowiska egzaminacyjnego przekroczyła bezpieczne poziomy. Egzaminatorzy domagają się powołania zespołu roboczego. Marku, z zespołami roboczymi to jest tak, że one działają bardzo długo. Ja się zastanawiam, czy egzaminatorzy będą chcieli czekać.
Nie można tutaj czekać. Mamy okres wakacyjny, okres, kiedy zwiększa się liczba egzaminów prowadzonych, bo osoby, które uzyskują ze względu na ukończony wiek prawo przystąpienia do egzaminu, zostały w tym momencie odciążone od nauki i mogą się skupić na zdobyciu prawa jazdy. I w wakacje być może, że już nie jedna osoba będzie chciała pożyczonym samochodem od rodziców wyruszyć sobie gdzieś w jakąś trasę. Niestety stają dzisiaj przed problemem, że nie mogą przystąpić do tego egzaminu. Myślę, że winnemu wszystko jest tutaj rozczłonkowanie władzy nad wojewódzkimi ośrodkami ruchu drogowego. Rząd trzyma rozporządzenia, które mówią nam o wysokości wpłat za egzamin. Marszałek odpowiada za funkcjonowanie i tu powstaje pewien konflikt. Wystarczy, że pan minister pochyli się nad problemem i zmieni rozporządzenie, podwyższając stawki za egzamin, bo one są dzisiaj naprawdę śmiesznie niskie.
Ja właśnie o tym mówię, że zastanawiam się, czy jeżeli będzie powołany zespół roboczy, to czy egzaminatorzy będą chcieli czekać nie wiadomo jak długo na podniesienie ich wynagrodzeń, które, tak jak powiedziałeś, są śmiesznie niskie, a wszystko jest w gestii ministra.
Przypomina mi się świeża sytuacja ze sprawą lotnictwa, które teraz protestowało. Trwało to kilka miesięcy. Samoloty w tym czasie latały, niektóre tylko loty były odwołane. Natomiast tu egzaminatorzy są zdeterminowani i myślę, że nie odpuszczą, dopóki sprawa nie zostanie postawiona na ostrzu noża. Ja nie znam żadnego wordu w naszym kraju, który dzisiaj byłby na plusie. Wszystkie są na minusie. To tak jakby rząd chciał świadomie pokazać, że marszałkowie nie dają sobie rady z zarządzaniem wojewódzkimi ośrodkami. Ale marszałek ma tu naprawdę związane ręce, bo jeszcze raz podkreślam, to od naszego rządu zależy, jakie będą stawki za ten egzamin. I skoro kurs kosztuje dzisiaj 3000 lub więcej nawet w niektórych regionach Polski, to dlaczego egzamin ma kosztować 120 zł czy 130 zł? Tak? To też niech będzie kwota, która zrekompensuje amortyzację samochodu, która spowoduje, że egzaminator otrzyma wynagrodzenie, no i jeszcze wszystkie inne pochodne, które muszą towarzyszyć temu, żeby utrzymać obiekt Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. To wszystko powinno być skalkulowane. Dzisiaj za 100 zł, czy za te 120 zł nie zrobimy żadnych zakupów, które pozwolą nam spokojnie przesiedzieć w domu 2 czy 3 dni. No to To nie są żadne pieniądze.
Sytuacja w WORD-ach jest coraz trudniejsza. Wiemy, że WORD Lublin po raz pierwszy w swojej historii rozważa zakup używanych samochodów egzaminacyjnych, bo nie stać go na pojazdy nowe. A jeżeli chodzi o egzaminatorów, działania potrzebne są tu, teraz, w tym momencie, natychmiast, po to, aby zachować płynność egzaminacyjną i także płynność pracy ośrodków szkolenia kierowców.
Od 6 lipca każdy pojazd, który zostaje dopuszczony do poruszania się po drogach państw członkowskich Unii Europejskiej, musi być wyposażony w rejestrator parametrów jazdy.
Czarna skrzynka zapisze m.in. prędkość jazdy, prędkość obrotową silnika, kąt przechyłu pojazdu, stopień użycia hamulca, użycie systemu ABS, poziom otwarcia przepustnicy, stan aktywnych systemów wspomagania kierowcy. Wszystko w imię podniesienia poziomu bezpieczeństwa na drogach Unii Europejskiej. Obraz i dźwięk nie będą utrwalane. To nie wszystko. Jeszcze w tym roku działanie czarnej skrzynki ma zostać zintegrowane z inteligentnym systemem wspomagania prędkości. Jego rolą będzie informowanie kierowcy o przekroczeniu dozwolonej prędkości.
Czarna skrzynka w każdym pojeździe. Wierzysz w to, że to jest w stanie przełożyć się na podwyższenie poziomu BRD?
Ja zawsze porównuję wypadki drogowe do wypadków lotniczych. I nawet jeżeli jest to jeden człowiek, który zdecydował się na parolotni polatać, przyczepił sobie ten silnik do pleców, kawałek szmaty nad głową, coś mu tam nie wyszło, spadł. Co się dzieje? Jego tą katastrofę, bo to już nie wypadek nawet, tylko katastrofę lotniczą bada komisja fachowców. Fachowców to jest komisja do spraw badania wypadków lotniczych. Jeżeli mamy dzisiaj do czynienia z wypadkiem na drodze, przyjeżdża policjant. Taki, który ma 3 miesiące służby, może taki, który ma 10 lat, w różnym stopniu wiedzy. Każdy będzie do tego podchodził inaczej. Wypadek. Zakwalifikujmy to, dobra, nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, doprowadził do wypadku. Ciach, jest załatwiony temat, tak? Chcę w ten sposób pokazać, że jedno zagadnienie badane jest szczegółowo, każda śrubka będzie badana w tej paralotni, w tym czy motolotni, w tym momencie, żeby uchronić innych przed wypadkiem. A do wypadków drogowych podchodzimy naprawdę w sposób spłycony. Nawet statystyki policyjne, które są dostępne na stronie policja.pl, nie odzwierciedlają całego problemu wypadków. A wręcz od 3 lat policja nawet przestała pokazywać comiesięczne statystyki. Dopiero na koniec roku. Ale to jest zamknięcie roku, później mamy 30 dni jeszcze na to, żeby czekać na osoby, które uczestniczyły w wypadkach i ewentualnie mają czas jeszcze na umieranie. Później dopiero ktoś zawija rękawy i pod koniec marca, na początku kwietnia mamy stan bezpieczeństwa za ubiegły rok. Czy ta informacja coś nam daje? Według mnie kompletnie nic. Natomiast Pojazdy, które teraz po tym 6 kwietnia będą przedstawiane do homologacji, bo to tych pojazdów będzie dotyczyła czarna skrzynka, nie te, które są teraz produkowane, bo one już mają homologację, tylko te, które dopiero będą przedstawiane. <clears throat> Przepraszam, więc to jest jeszcze jakiś okres czasu, kiedy będziemy mogli mieć tą czarną skrzynkę w samochodzie. I przyglądając się jeszcze tak na tą symulację, która była w trakcie komentarza, pomyślałem sobie, a dlaczego w samochodach nie montować funkcji head up, czyli tego, żeby przed samochodem te 2 metry na wyświetlaczu pokazywało się wszystko to, co kierowca powinien widzieć. Znaki, jakie minął, prędkość, z jaką się porusza, czy chociażby prosta, zwykła nawigacja. Bez potrzeby odrywania wzroku, spojrzenia na zegary, czy też w bok, gdzie tam znajduje się jakiś monitor z nawigacją.
A jak sądzisz, czy sam fakt świadomości, iż mnóstwo danych dotyczących naszego między innymi stylu jazdy będzie utrwalanych, czy ten fakt ma szansę wpłynąć na postawy kierowców na drodze?
Tak, zdecydowanie. Jestem przekonany, że tak, ale pozwoli nam też na wnikliwą analizę, dlaczego do tego wypadku doszło, co było przyczyną, jaki był styl jazdy, z jaką prędkością pojazd się poruszał. Te wszystkie rzeczy będą zapisane. Ułatwi to sprawę prowadzonego postępowania, ale również ci, którzy będą analizować te wypadki, będą mieli znacznie większą wiedzę na temat przyczyn, co pozwoli ukierunkować działania, żeby minimalizować liczbę zdarzeń drogowych.
Dzięki temu rozwiązaniu prawdopodobnie mniej spekulacji, a więcej twardych danych o przyczynach wypadków drogowych.
Do 2025 roku UNICEF zamierza podnieść poziom bezpieczeństwa dzieci poprzez wzrost poziomu świadomości dorosłych kierowców oraz poprawę stanu infrastruktury.
UNICEF działający na rzecz dzieci i młodzieży wskazuje, że w tych grupach wiekowych wypadki drogowe są najczęstszym powodem śmierci i kalectwa. Co 2 minuty na drogach świata ginie dziecko, a aż 96% ofiar dzieci pochodzi z krajów biednych i rozwijających się. Koszt wypadków drogowych w tych państwach sięga nawet 5% produktu krajowego brutto. UNICEF stawia sobie za zadanie przekonanie jak największej ilości podmiotów publicznych i prywatnych do współpracy na rzecz podniesienia poziomu BRD. Podejmowane działania mają mieć przede wszystkim charakter kampanii edukacyjnych oraz aktywności na rzecz podniesienia poziomu bezpieczeństwa infrastruktury.
My często w naszych rozmowach, co naturalne, koncentrujemy się na drogach Unii Europejskiej, na drogach, na tym, co się dzieje w Polsce. Zapominamy o tym, jak bardzo nasz świat jest podzielony. Aż 96% ofiar wśród dzieci pochodzi z krajów biednych. Podzieliliśmy ten świat bardzo.
To prawda.
Nie zaglądałem ostatnio w statystyki wypadków, ale z tych, które pamiętam z poprzednich lat, liczba dzieci jako ofiar wypadków jest naprawdę nieduża. I jeżeli dochodzi już do takiej sytuacji, że dziecko doznaje obrażeń ciała czy ponosi śmierć w wypadku, to raczej w charakterze biernego uczestnika ruchu drogowego. Czyli to my, dorośli, jesteśmy odpowiedzialni za to, co się z tym dzieckiem dzieje, które siedzi w naszym samochodzie, a my mamy wpływ na kierowanie tym pojazdem. Ja uważam, że <clears throat> każda akcja jest szlachetna, jeżeli ma poprawić stan bezpieczeństwa. Rzeczywiście, my sobie tutaj mówimy o Polsce, o Europie, zupełnie inne warunki. Komisja Europejska wskazuje nam kierunki, jakie mamy <clears throat> prowadzić, żeby wyrobić te założenia, które Komisja przyjęła i staramy się tego trzymać. A zapominamy właśnie o tym innym świecie. Ja nawet, szczerze mówiąc, nie znam statystyk, jak to wygląda i pierwszy raz tu od Ciebie słyszałem, że 96% wszystkich ofiar to dzieci z tych krajów biednych.
Co 2 minuty na drogach świata ginie dziecko, a w tej najwcześniejszej grupie wiekowej wypadki drogowe są najczęstszym powodem śmierci lub kalectwa.
No właśnie, ale tam może sytuacja wyglądać zupełnie inaczej niż u nas. Kiedy wspominałem o tym, że jeżeli dziecko jest ofiarą wypadku, to jest uczestnikiem biernym. Tam może to się prezentować w ten sposób, że on był aktywnym, że to on sam doprowadził do tego wypadku, bo brakuje świadomości. Mówiliśmy już dzisiaj o edukacji komunikacyjnej, która u nas też leży. Na szczęście są podmioty, które sporadycznie i bez żadnych długofalowych działań, ale podejmują takie działania, że policjant od czasu do czasu przyjdzie do szkoły, porozmawia z dziećmi, rodzic uprzedzi, nauczyciel coś wspomni i tak dalej. Nie jest to taka edukacja, jak ja bym sobie wyobrażał, ale mimo wszystko jest, a tam może tego kompletnie brakować. Ja przypominam sobie teraz sytuację, powiedzmy, roku 1896, kiedy doszło do pierwszego wypadku ze skutkiem śmiertelnym i później kolejne wypadki. Dlaczego do nich dochodziło? Najczęściej podczas różnego rodzaju rywalizacji, wyścigów takich offroadowych dzisiaj byśmy je nazwali. Ludzie przychodzili popatrzeć, bo widzieli samochód, który był w ich wyobrażeniach w ogóle nieosiągalny. Stawali w miejscach kompletnie przypadkowych, gdzie łatwo dochodziło do potrąceń. Być może, że ta część świata, o której teraz mówimy, właśnie na tej samej zasadzie funkcjonuje, co u nas te 150 lat temu się tutaj w Europie działo.
Pamiętajmy o innych regionach świata także. Działania edukacyjne i na rzecz infrastruktury podejmowane przez UNICEF. Trzymamy kciuki, oby się powiodło.
Już wkrótce brytyjscy sędziowie będą mogli orzec karę dożywotniego więzienia dla najbardziej niebezpiecznych kierowców powodujących wypadki drogowe ze skutkiem śmiertelnym.
Na uwagę zasługuje fakt, że nowelizacja przepisów dotyczących przestępstw popełnianych na drogach odbywa się równolegle ze zmianami przepisów wymierzonych w sprawców ataków terrorystycznych. I jest to zbieżność nieprzypadkowa. Wielka Brytania jest państwem o jednym z najwyższych poziomów bezpieczeństwa na drogach i zamierza ten status utrzymać, a wręcz go podwyższyć. Przestępstwa na drodze rozumiane są jako godzące w integralne bezpieczeństwo państwa. Co ciekawe, zmiany nie są wprowadzane pośpiesznie. Prace nad zaostrzeniem kar dla najbardziej niebezpiecznych kierowców, np. powodujących wypadki pod wpływem alkoholu lub narkotyków, zajęły 5 lat. Nieprzerwanie od 2017 roku trwały konsultacje z policją, organizacjami społecznymi, edukacyjnymi i ekspertami BRD. Wypracowany został szeroki konsensus polityczny. Tak to się robi w Wielkiej Brytanii.
No tutaj jest szereg kwestii. Po pierwsze mówimy o kraju, który rzeczywiście szczyci się bardzo wysokim poziomem bezpieczeństwa na drogach i ten kraj najcięższych sprawców wypadków drogowych zrównuje tak naprawdę w swoim statusie z terrorystami.
Mhm. Rzeczywiście Wielka Brytania, chociaż teraz już nie ma statystyk tych, które są dostępne w państwach Unii Europejskiej, jako że opuściła tę Unię i trudno mi powiedzieć, jak to wygląda na bieżąco, natomiast pamiętam lata poprzednie, to rzeczywiście Norwegia, Szwecja, czyli te państwa skandynawskie plus Wielka Brytania mają najbezpieczniejszą sytuację na drogach. Czy aż dożywocie. Ja nie jestem karnistą i w tych naszych programach często podkreślam, że jestem mimo wszystko za zaostrzeniem kar, ale za takim zaostrzeniem kar, żeby człowiek mógł się zrehabilitować, zresocjalizować i żyć jeszcze w społeczeństwie. Tu jeżeli otrzyma dożywocie, to ciężko jest mówić o tym, że jakakolwiek resocjalizacja to jest po prostu przetrzymywanie człowieka do jego naturalnej śmierci. Czy to będzie oddziaływało na innych? Gdyby tak było, to myślę, że nie mielibyśmy dzisiaj do czynienia w ogóle z zabójstwami, bo przecież sprawcy zabójstw trafiają na wiele lat, na 25 czy na dożywocie do więzienia, a i tak ktoś inny następnego dnia bierze nóż do ręki i dokonuje tego samego czynu. Więc aż tak daleko nie szedłbym.
Ciekawe jest też to, że wypracowany w Wielkiej Brytanii konsensus oparty jest na wieloletnich konsultacjach z policją, organizacjami społecznymi, edukacyjnymi, ekspertami bezpieczeństwa ruchu drogowego. To nie jest kwestia polityczna, tylko jakbyśmy to powiedzieli, wypracowana absolutnie ponad podziałami na poziomie czysto eksperckim.
No właśnie, to mi się kłóci z naszą rzeczywistością, gdzie w ciągu kilku godzin, czy maksymalnie w ciągu 2 dni jesteśmy w stanie dowiedzieć się, że wprowadzony został jakiś nowy przepis, bez tak naprawdę dogłębnego zbadania problemu. 5 lat, no długi okres czasu, trzeba przyznać, tak? Ale jeżeli miałby przynieść pozytywny skutek, to co zostało wypracowane, to ten czas nie będzie czasem zmarnowanym. U nas myślę, że w dalszym ciągu brakuje wiodącego podmiotu, który byłby odpowiedzialny za bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Mamy Krajową Radę Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Na niższych szczeblach działają wojewódzkie rady. Są organizacje i instytucje, które są powoływane i w statusach swoich mają obowiązek dbałości, tak jak Policja, Inspekcja Transportu, te podmioty, które już dzisiaj wymieniałem, tak? Natomiast nie ma podmiotu wiodącego, który by to wszystko spiął. Każdy działa we własnym zakresie, każdy działa na własną rękę i jak mu się podoba. Nie brakuje nam chociażby takich sytuacji, że dziecko wyjeżdża na wycieczkę, moje dziecko, przykład podaję, tak? Dzwonię na policję, chciałbym, żeby pan policjant przyjechał, skontrolował autobus. Ale twoje dziecko jedzie tym samym autobusem i ty bardziej wierzysz inspekcji transportu drogowego, dzwonisz do inspekcji. Okazuje się, że na godzinę 9 wyznaczone miejsce przyjeżdżają dwa radiowozy. Tak to u nas wszystko funkcjonuje. Nie ma tej pełnej synchronizacji, nie wspominając już właśnie o tych działaniach takich profilaktycznych. Kto miałby się tym wszystkim zająć?
Przy czym oczywiście pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o to rozwiązanie w Wielkiej Brytanii, będzie ono dotyczyło wyłącznie sprawców najcięższych przestępstw drogowych popełnianych pod wpływem alkoholu, narkotyków i tak dalej. No i ten szeroki konsensus polityczny, tak się to robi w Wielkiej Brytanii.
Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne fakty. Marku, Szymonie, jak zwykle bardzo trafne komentarze, które na pewno wzbudziły zainteresowanie naszych widzów. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.